Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Witam się z Wami tymi pięknymi piwoniami, ale dzisiaj nie o nich mowa, a głównym bohaterem będą pyszne truskawki. Przygotujemy przepyszny, ekspresowy, jogurtowy sernik na zimno z truskawkami, z galaretką truskawkową. Gwarantuję Wam, że bardziej truskawkowo być nie może. Przypominam, zachęcam Was do subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie ten film dalej, bo dążymy do 100 tysięcy obserwujących. Zaczynamy przygotowywanie tych pyszności. Zawsze, gdy zaczynamy przygotowywać przepyszne ciasto bez pieczenia, zaczynam od wyłożenia blaszki i poznajecie mój patent. Również dzisiaj to poznacie, ale tym razem zaczniemy od czegoś innego. Przygotujcie sobie galaretkę, jedną galaretkę truskawkową, no bo skoro ciasto bez pieczenia o smaku truskawkowym i mam tutaj przepyszne truskawki, zobaczcie, one są w piachu, specjalnie dopiero zerwane ode mnie z pola, to teraz, skoro ciasto truskawkowe, truskawkowe galaretki zalewamy gorącą wodą. I dlaczego to teraz robię? Z tego względu, że ta galaretka pójdzie do lodówki lub zamrażarki. Później taką galaretkę sobie pokroimy w kostkę i truskawkowa galaretka będzie w środku ciasta oprócz truskawek. I tak jak mówiłam, zaczynamy od galaretki. Mam tutaj około 400 ml gorącej wody. Teraz całość mieszam do momentu, aż ta galaretka się rozpuści. Jedną ręką mieszam, drugą trzymam czajnik. Za chwilę tę galaretkę wyniosę, by nam całkowicie stężała, a my w międzyczasie przygotujemy sobie pozostałe składniki. Galaretka już tutaj jest wymieszana, rozpuszczona. Ja na chwilę odstawię ją na bok i zanim wyniesiemy ją do zamrażarki, tak w moim przypadku do zamrażarki, by po prostu przygotować dla Was bardzo szybko ciacho, to w międzyczasie rozpuszczam drugą truskawkową galaretkę. Już Wam mówię, do czego będzie nam potrzebna. Otóż będzie potrzebna do jogurtów greckich, bo to będzie taki sernik jogurtowy z jogurtów greckich. On będzie niesamowicie smakował, tak samo jak zwykły sernik, jednak jest to taka lżejsza alternatywa. Jeśli chcecie, oczywiście możecie użyć tutaj białego twarogu takiego z wiaderku. Z wiaderka również będzie pysznie. Tutaj druga galaretka jest już rozpuszczona. Zobaczcie, ja sobie na chwilę ją odstawię na bok, ona delikatnie przestygnie. No i oczywiście zaczynamy od takiej mojej tradycji, czyli pokazania, jak przygotować formę. Forma 26 cm. Tutaj z boku mam papier do pieczenia. Już sobie go tylko wezmę. Obetnę sobie papier do pieczenia i wy teraz się uważnie przyglądajcie, jak fajnie można przygotować blaszkę, bo jeśli oczywiście byście mieli ten papier po bokach, no to ten sernik nie byłby tak efektowny wyglądowo. A teraz pokażę Wam, co zrobić, by wypełnić tylko samo dno. Papier tniemy na średnicę mniej więcej blaszki, składamy na pół Składamy jeszcze na pół i robimy taki ala samolocik. Raz i dwa. Teraz przykładamy do średnicy, obcinamy, jak tutaj leci kant blaszki i to wszystko. Tym oto sposobem powstał nam piękny okrąg, którym wypełniamy dno blaszki. No i dno tego sernika, dno tej blaszki trzeba czymś wypełnić. Podłużne biszkopty mogą być również takie zwykłe, okrągłe biszkopty. I takie biszkopty przed wyłożeniem na dno obtaczamy sobie z jednej strony, tej cukrowej, w truskawkach. Zblendowane zwykłe truskawki, będzie to taki nasz owocowy poncz. Tak samo jak tiramisu truskawkowe. I taki biszkopt wykładamy tutaj na dno. I powtarzamy tę czynność do momentu, aż blaszka będzie wypełniona biszkoptami i będziemy przechodzić do masy jogurtowej. Także my widzimy się, jak wypełnię już tutaj całą blaszkę. Jedna galaretka jest w zamrażarce, druga się tutaj studzi. Ja w międzyczasie przygotowałam jogurt grecki. Teraz do tego jogurtu greckiego będziemy dodawać cukier puder. Jeśli macie dużą łyżkę, to dodajcie dwie łyżki. Ja nie wzięłam dużej łyżki, w sumie już mi się skończyły, to dodam 4 czubate łyżeczki. Teraz będziemy dodawać również tutaj galaretkę. Stopniowo będziemy mieszać, by to wszystko się zahartowało. Jednak będziemy robić to powolutku, bo czekamy na tamtą galaretkę. Dlatego myślę, że zanim wlejemy tę galaretkę, którą mamy rozpuszczoną tutaj, to zajmiemy się truskawkami, bo zobaczcie sami, truskawki są brudne. Brudne dlatego, że przed chwilą urwane z mojego ogródka. Także bierzemy się za przygotowywanie, mycie, krojenie, bo te truskawki nie będą tylko w tej warstwie środkowej, ale również na wierzchu, ale to zaraz. Ja zawsze staram się Wam pokazywać taki tradycyjny klimat, to nie może zabraknąć takiej starej, tradycyjnej misy. Ja właśnie w tej misie będę myła truskawki. Będziemy się widzieć, jak już te szypułki usunę i będziemy przechodzić do dalszego przygotowywania przepisu. Część truskawek jest tutaj w misce. Nie ukrywam, że ja mam tych truskawek dużo, no bo jak ktoś ma swoje truskawki, to nie patrzy, tylko rwie, żeby było dużo, żeby w tym cieście było mega dużo truskawek. Tak jak mówiłam, teraz będę szypułkowała te truskawki, ale zobaczcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, jaki jest tutaj fajny, wiejski, domowy klimat. Nie dość, że będzie pysznie, to mam nadzieję, że również i będzie pięknie. Widzimy się, jak już te truskawki będą gotowe.
Truskawki już gotowe, teraz będę je kroiła na takie ćwiarteczki. Jak będą małe, to tylko na połówki. I takie truskawki właśnie będę dodawała do naszej masy jogurtowej. Truskawki są już gotowe. Zobaczcie, mamy dwie miseczki pokrojone. Jedna będzie na wierzch, druga będzie tutaj do środka, do masy jogurtowej. I zaczynamy przygotowywać masę jogurtową. Masa jogurtowa to nic innego jak jogurt grecki, cukier, puder, to widzieliście. Ja sobie delikatnie to teraz wymieszam, by ten cukier był tutaj wszędzie. I do środka teraz dolewam sobie stopniowo galaretkę. Pokazuję Wam, że można przygotować fajne ciacho bez pieczenia, ale również bez miksera, bez żadnego urządzenia. Także powolutku mieszamy. Oczywiście jeśli chcecie, możecie tutaj dodać żelatynę. Jeśli chcecie, żeby był bardziej kolor czerwony, to możecie dodać zblendowanych truskawek. I uwaga, ja już tutaj mówiłam do operatora, planowaliśmy dodać tutaj tężejącą galaretkę czerwoną, pokrojoną w kostkę. Zerkniemy teraz, w jakim jest ona stanie. Jeśli nam stężała, to oczywiście ją tutaj dodamy. Jeśli nie, to ją dzisiaj ominiemy. Dodamy tylko i wyłącznie truskawki, a Wy koniecznie dodajcie, bo będzie niesamowicie pysznie. Nas niestety czas goni, ale Wy koniecznie ją dodajcie. Jogurt wymieszany jest z galaretką, ale tutaj operator przyniósł w międzyczasie galaretkę, którą włożyliśmy do zamrażarki. Z zewnątrz wydaje się, że siadła. Zaraz zobaczymy, czy w środku też. I za chwilę już kroimy ją w kostkę, oby tylko wyszła. I za chwilę będziemy mieszać zarówno truskawki, jak również galaretkę. Dobra, teraz chwila prawdy. Ja sobie podważę to wszystko nożem. Aż się sama boję. Dobra, uwaga. No, jest tutaj takie... Dobra, uwaga, 3, 4. O, odrywa się. Jest, mamy. Zobaczcie. Jest, mamy piękną galaretkę. No jest naprawdę takiej konsystencji, że dopiero co się zsiadła. Dlatego teraz galaretkę dosłownie delikatnie. No nie spodziewałam się, że tak szybko nam się ściądzie. Kroimy w kostkę. Wezmę sobie tylko drugą deskę, odstawię truskaweczki na bok i na tej desce będę kroiła galaretkę. Zależy mi, by uzyskać drobną kostkę, by ona później pięknie wyglądała w cieście. I teraz nie czekam, po prostu biorę tę masę jogurtową tutaj przed galaretkę. Na chwilę sobie odstawię na bok spód i teraz od razu do środka daję galaretkę i co jakiś czas mieszam. To sprawi, że ta galaretka spowoduje, że ta masa jogurtowa zacznie szybciej tężeć. Galaretka jest tutaj już w środku. Zobaczcie, udało się. Teraz do środka lądują truskawki. Będzie bardzo truskawkowo i pysznie. Mało co mi się łyżka nie utopiła, ale sobie jakoś radzimy. I teraz, jak już ta masa jogurtowa lekko stężeje, będziemy wylewać ją na wcześniej przygotowany spód. Także my widzimy się, jak już tutaj wymieszam całą ilość truskawek i będziemy wylewać tą masę. I w tym momencie zachęcam Was i przypominam o subskrypcji, bo dążymy do 100 tysięcy, a już niewiele brakuje. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną najdłużej. Masa jogurtowa lekko zaczęła tężeć. To jest sposób, by te biszkopty nie poszły do góry. Bardziej truskawkowo być nie może. Spód z truskawkami, masa jogurtowa z truskawkami, galaretka truskawkowa. Piękne oznaki wiosny, ale również lata. No i oczywiście oprócz tych truskawek, żeby było klimatycznie, mamy tutaj przepiękne piwonie, na które teraz jest odpowiednia pora. Już nie przedłużamy. Wylewamy powolutku masę jogurtową z galaretką i truskawkami. Masa jogurtowa jest już tutaj wylana na wcześniej przygotowany spód. Nie ukrywam, tej masy jogurtowej mi troszkę zostało, to dlatego, że dodałam do środka dużo truskawek. Wy się tym nie przejmujcie, wszystkie dokładne proporcje macie w opisie i gwarantuję Wam, że wyjdzie Wam świetnie. Teraz zabieram ciasto do zamrażarki, wy schowajcie sobie na przykład do lodówki, jeśli wolicie, możecie również do zamrażarki, tak jak ja. I widzimy się, jak będziemy przygotowywać ostatnią warstwę. Masa ta jogurtowa tężeje w zamrażarce. My w międzyczasie przygotujemy sobie ostatnią partię galaretki. Tutaj operator przyniósł gorącą wodę. Ja sobie wleję tę wodę tutaj. Rozpuszczę galaretki, to będzie stanowiło naszą ostatnią warstwę. Mówiłam Wam, że nie może być bardziej truskawkowo, a takie ciacho przygotujecie sobie, jeśli macie dobrą zamrażarkę, bo jeśli chłodzicie w lodówce, to nieco dłużej, ale w zamrażarce w półtorej godzinki i później będziecie cieszyć się smakiem. Masa jogurtowa na serniku już prawie zastygła. Tutaj jeszcze środek delikatnie jest taki lekko tężejący, ale nie czekamy. Jak wiecie, czas nas zgoni, a ten sernik jest mega szybki. Dlatego teraz Lądują truskawki. Nie żałujemy, muszą tutaj wypełnić cały wierzch ciasta. I za chwilę zalewamy truskawki galaretką i ponownie do lodówki lub zamrażarki. Ok, truskawki już mamy wyłożone, dlatego tak jak mówiłam, teraz na początku sobie łyżką, a teraz wylewamy powolutku, żeby nam się nie wylało. I tak przygotowane ciasto, tak jak mówiłam, ląduje teraz w zamrażarce lub lodówce i my widzimy się z efektem końcowym. Przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak ukroić tego serniczka i cieszyć się wspaniałym smakiem. Truskawkowe ciacho jest już ukrojone, nie pozostaje mi nic innego, jak teraz spróbować tych pyszności. A ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się już niebawem z kolejnymi pysznościami. Cieszcie się wspaniałym smakiem razem ze mną. Do zobaczenia!